Drobniaka, pana Bartosza Bednarczyka z komendanta Hufca Z H P Radom Miasto. Witam.
Ja chciałbym pokazać Wam przede wszystkim dar od Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia, który przekazał nam Zbigniew Belowski.
Scenóweczkę.
Jest to gitara, którą spalił podczas koncertu w tej instytucji Jarosław Śmietana. I to jest naprawdę wyjątkowy, bezcenny, aczkolwiek trochę brudzący dar elektrowni z autografami artystów. Do tego jest dołączone również jedyne w swoim rodzaju, wyprodukowane w jednym egzemplarzu D V D z zapisem tego koncertu i z zapisem palenia gitary. To będzie oczywiście również jedna z atrakcji naszego sklepiku orkiestrowego, a pokazuję ją też nie bez przyczyny, ponieważ jak wszyscy wiemy, w tym roku finał jest poświęcony dzieciom z schorzeniami onkologicznymi, czyli tym dzieciom, które najbardziej potrzebują wsparcia, myślę, nas wszystkich. Dlatego właśnie e, chcielibyśmy zacząć nasz koncert o godzinie dwunastej wielkim e, wspólnym graniem na gitarach zespołu, e, utworu zespołu Ira. Będzie to e, piosenka pod tytułem Nadzieja. Bardzo prosta do zagrania, ma tylko cztery akordy, jak mówią specjaliści, cztery chwyty. E, I e, zachęcam naprawdę bardzo gorąco e, Was wszystkich, żebyśmy i wszystkich Radomian, żeby się przyłączyli do tego dzieła. Jeżeli ktoś umie zagrać prostą melodię na gitarę, na gitarze, prosimy bardzo, żeby przyszedł na godzinę dwunastą na, pod scenę przy łaźni i będziemy wspólnie ten utwór wykonywać właśnie po to, żeby dać dzieciom nadzieję. Oprócz tego będą również dodatkowe atrakcje. Będzie to pokaz sprzętu Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji, Komendy Wojewódzkiej Policji oraz będzie tam między innymi znany już z poprzedniego finału milicyjny Star. Będzie również namiot, w którym policjanci pokażą, jak wygląda praca defibrylatorów, które dostali niedawno od Jurka Owsiaka. Będzie również malutka wystawa starych motocykli, które, którą przygotowuje Zespół Szkół Samochodowych. Oprócz tego będzie również niespodzianka od Aeroklubu Radomskiego. Na placu przy urzędzie stanie bowiem najprawdziwszy szybowiec. Każdy będzie mógł sobie za odpowiedni datek do puszki zrobić tam zdjęcie lub podziwiać go z bliska. Oprócz tego Automobil Klub Radomski wspiera nas w organizacji tego finału, proponując wszystkim chętnym przejażdżki autami rajdowymi po torze przy ulicy Warszawskiej. Jedno z tych aut będzie również do obejrzenia koło sceny. Będzie również, to jest nowość w tym roku, pojazd Wojewódzkiego Inspektoratu Transportu Drogowego, czyli popularnych krokodylków, którzy pokażą, jak wygląda to od środka, bo to tylko kierowcy tirów oglądają od środka i będą również z nami kwestować. Oczywiście, jak zwykle, grają z nami strażacy, pokażą swoje najnowsze wozy bojowe oraz będzie, będzie też pokaz akcji ratowniczej z udziałem wszystkich trzech służb, to jest Straży Pożarnej, Pogotowia i Policji. W roli głównej będzie uroczy wrak małego Fiata, który zostanie pocięty i, i będzie, będą w nim jego pasażerowie zostaną uratowani.
Koncert będzie tradycyjnie na placu przed Urzędem Miejskim, natomiast scena będzie stała bokiem do budynku łaźni. Gramy od godziny dwunastej do godziny dwudziestej drugiej. Grają radomskie i nie tylko radomskie zespoły. Zagra z nami Elis T, Kanon Skład z Warszawy, E K G z Kozienic, Sahabach, The Crunch, Lustro, Kerion i oczywiście gwiazda imprezy, czyli Proletariat. Koncert przygotowywaliśmy jak co roku po to, żeby jak najwięcej ludzi zachęcić do tego, żeby przyszli tutaj właśnie na ulicę Żeromskiego i razem z nami kwestowali na rzecz chorych dzieci. Przed występem gwiazdy będzie oczywiście tradycyjne światełko do nieba.